No dzień dobry, dzień dobry kochani, słuchajcie, jestem. Obiecałam, że jak będę miała czas, to się będę odzywać, także jestem. Spokojnie. Mam dzisiaj dzień wolny, trochę do ogarnięcia, jestem się już przywitałam się na Instagramie, jak ktoś jest ze mną na Instagramie, to widział już moje nowe okularki. Jak nie, to wpadajcie, tam jestem, staram się bynajmniej być codziennie. Trochę ostatnio przyhamowało mnie na Instagramie to, że przyhamowała mnie po prostu praca. <laughs> Co tu się dużo oszukiwać, po prostu wiecie. Też mamy gości z Ukrainy, trzeba się nimi zająć i tyle. Także tej pracy było więcej, ale już tak weszłam w ten rytm, także na Instagramie jestem. No, dzisiaj mam sprawę do ogarnięcia, jedziemy na zakupy. Będzie totalnie misz-masz, słuchajcie kochani, misz-masz. Vlogowy, <laughs> zakupowy, nie wiem co tam nagram. Po prostu jakieś urywki i tyle. Ja Was tu nie będę oszukiwać, po prostu co posklejam, co nagram, to będzie. Ale wy czekacie. Także bardzo się cieszę. Ja już po brwiach, słuchajcie, mam kawkę, fajnie, pięknie wyszły. Jestem już umówiona na kolejną depilację. Jadę, bardzo mi się podobają efekty depilacji, wiecie co, jednak to jest coś dla mnie. <laughs> Jak wy po prostu szukacie rozwiązania na stałe, to się możecie w to pobawić tak jak ja, bo ja wpadłam totalnie. No, co chciałam Wam jeszcze powiedzieć? Oglądam się tutaj i rozglądam, bo mnóstwo osób tu chodzi, także musicie się przyzwyczaić, że ja nie patrzę na Was, tylko błądzę wzrokiem, ale już mówiłam na Instagramie, że taki dzień, że jestem w szoku, ile jest osób i ludzi. Dopijam kawkę, także rozkoszuję się kawką, słuchajcie, z ekspresu. Ja już mojego Pawła tak przekabaciłam, że dobrze, że go tutaj nie ma, bo bym zaraz mówił, że nie, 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 nieprawda, ale przekabaciłam go tak, że po prostu ten ekspres będzie. Nie wiem, czy w ciągu roku, czy sobie sprezentujemy go bardziej na święta, bądź na którejś z naszych urodzin, ale zobaczymy. Albo po prostu go kupimy i stwierdzimy, że dobra, na jakąś tam okazję, tak jak my nigdy od okazji sobie nie robimy prezentów, tylko jak mamy ochotę i chęć na coś. Że ekspresik będzie, ja jestem z tego bardzo zadowolona, tylko jeszcze muszę na niego miejsce znaleźć, także to potrwa. Bo jak wiecie, kuchnię przeniosłam do salonu. Nie wiem, czy wam w ogóle pokazywałam, także piszcie tu w komentarzach, czy ta kuchnia była pokazana, czy nie. A teraz koniec gadania, nie przedłużam, bo nie wiem, czy chcecie słuchać mojej gadaniny bardziej, czy oglądać to, co się dzieje, także mi tu piszcie w komentarzach, czy wolicie moją gadaninę, jak opowiadam wam, co się wydarzyło, co się dzieje i w ogóle, czy jednak pokazywanie. Bo nie każdy ma czas. Ja na przykład ostatnio słucham dziewczyn tylko na słuchawkach, całkowicie, totalnie nie zostawiając komentarzów, śladu po was, muszę się ogarnąć, więc wiem i poprawić. Ale spokojnie, spokojnie, ja ogarniam po prostu system dobowy, jaki teraz mam. A ostatnio poszłam spać, słuchajcie, o 8 wieczorem, byłam tak padnięta. No, ale to już tak wygląda. Po prostu położyłam się z chłopakami, ja coś tam, coś tam, coś tam gadam i mama już usnęła. No i tak już przespałam.
<laughs> Ale po prostu tak coraz bardziej zmęczona wracam z pracy, jeszcze w domu. Dzisiaj mam dzień wolny. Nie wiem, czy wam na początku mówiłam, czy nie. Już Marysia się rozgadała nie na temat i od rzeczy. I po prostu mam nadzieję, że jak ogarnę to wszystko, bo mam po prostu wejść, wyjść, złożyć jakiś tam wniosek, nie wniosek, wziąć jakiś wniosek i tyle. I jeszcze przypomniało mi się w ostatniej chwili, jak już rozłączyłam się z Instagramem, że mam jeszcze wpaść na pocztę. No, a chcę posprzątać dom i zrobić obiad. Taki plan na dziś. Ten dom ma być posprzątany, tak jak lubię i dopóki nikogo nie ma w domu, bo ja mam wtedy na to czas. No, także trzymajcie kciuki, a czy będzie posprzątany, czy nie, to dam znać na Instagramie, więc kto jest na Instagramie, to już widział. <laughs> Łapię się za to, zobaczymy, czy dam radę. No. Powiem Wam w ogóle, że Zenek nam zaczął szwankować. Nie wiem, czy to jest wina szczotki, czy coś, czy jeżdżenia Mikołaja na nim i ogólnie. I chyba szykuje się nam zakup nowego sprzętu. Jeszcze nie wiem kiedy, ale Zenon nie spisuje się. I nie wiem, jaka to jest przyczyna, bo już częściej wymieniłam te szczotki w ogóle i to nie jest to. No, ale tak na marginesie, czyli nic nie trwa wiecznie. Koniec gadaniny, paplaniny Marysi. Lecimy z tym dniem, kochani. Nie? Komentarze, lajki, polubienia, wszystko, udostępnienia, zapisywanie, wysyłanie i w ogóle mile widziane. Bla, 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 za wszystko dziękuję. Powtórzę się, ale Kacper oglądając to nie dał mi po prostu żyć. Także powiedziałam. I co? Zaczynamy.
You gotta focus on yourself, on your faith, on your dreams, on your mind, on your health, yeah. You gotta work, never tell, keep your head down, find what you love and excel, yeah. Push and pull and repel any hate, go create what you want, feel compelled, yeah. And once you finally get a taste of the race, you'll never look back once you felt that. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first.
Yo. I think about others way before myself, yeah. I guess that's why I feel like I go through hell, damn. Wasting time on your dreams instead of mine, yeah. About to turn this franchise around on a dime, man. It's all about finding your right state of mind. It's all about turning the worst into fine. It's all about time and the work and the climb. From the thirst we will rise, I'm immersed in this life. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus.
Ok, kochani, pokazuję Wam, co kupiłam. Kilka rzeczy, za dużo nie, ale zawsze coś. Słuchajcie, mleko. Mleko, tego mleka jeszcze jest więcej. Tutaj kokolino, bo jak się kupiło dwa, to było po 7 coś, także mega fajnie się opłacało. Tutaj Coca-Cola, banany, tak, banany, a to jest od drzwi, od łazienki. Dobra, <laughs> następne mleko, mówiłam, że mleka będzie więcej. Tutaj kupiłam taką bielendę, peeling do twarzy nawilżający, kojący, Eco Nature's Natura. I tutaj fajna była cena w Biedronce, bo w Rossmannie to kosztuje więcej, jakoś 3-4 zł. Bynajmniej u mnie. Dobra. Poszeleściłam. Tutaj mamy makaron świderki, my go uwielbiamy. Tu mamy coś dla Kiki. Zobaczcie, takie coś. My jej kupujemy normalnie karmę ze sklepu. Ja wiem, że większość z Was zaraz powie, że B i fuj i w ogóle. Ale jest ok, nic się jej nie dzieje. Także wszyscy kupują, to my też. I tutaj nie będziemy rozkminiać nad tym. Tutaj kupiliśmy w Lidlu takie coś, taki młynek elektryczny do pieprzu. Do pieprzu, także będziemy tutaj go testować. Dwa razy makaron ulubiony do spaghetti z Biedronki. Tutaj mnie naszło na makrelę wędzoną, musiała być. Tutaj jakieś ciacha, takie zwykłe z cukrem do kawki. Wzięłam, część do domu, część do pracy zaniosę. Tutaj śmietanka, dwunastka, bo my tylko dwunastkę, rzadko kiedy jakąś inną mleko. Wiem, wiem, w plastiku, ale zapomniałam moich siatek, pieczareczki. Tutaj takie przecenione cuda. To wzięliśmy takie coś, kurki w zalewie w jakiejś, słuchajcie, za 6 zł. To było 6,33. Dobra, tu jakiś miks grzybków. I słuchajcie, ostatnia rzecz to są borowiki w zalewie. Także po 6 zł słoik, myślę, że fajnie. Zobaczymy, jak to będzie w smaku. Składu nie czytałam, ale zobaczymy. Zobaczymy po prostu na wypróbowanie. A tutaj Już Wam dałam podpatrzeć, słuchajcie. Tutaj po prostu takie cudo za pół ceny dorwałam. To są te pędzelki na wodę. 3 sztuki za 4 zł. 3,99 przecenione, także wow, super. Bo u nas to się ciągle, wiecie, wygina, już tam się zużywa i takie tam. A Mikołaj uwielbia malować wodą. Także wow, a tutaj jakiś paragon mi się tego może. A tu się kawałek jakiegoś kodu wala chyba od tych pędzelków. Dobra, następne. Sałatka z tuńczykiem wzięłam na spróbowanie. Uwielbiam te sałatki z Rio Mare, coś takiego. Kiedyś Wam pokazałam, że za pół ceny chyba na Instagramie dorwałam. Była przepyszna, ale cena też jest powalająca. Także teraz wzięłam sobie po prostu tą biedronkową, zobaczymy, bo na 6 zł kosztuje, także jeszcze, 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 jeszcze. Z kuskusem i suszonymi pomidorami, bo te były mega wykupione. I wzięłam ostatnią, także myślę, że jest dobra. Bardzo mi tamta smakowała, zobaczymy tą. Pieczarki Wam pokazywałam. Tutaj słuchajcie, jakieś takie nowość w Biedronce tabletki do zmywarki Finish Quantum. Z tyłu na opakowaniu jest fajnie pokazane, bo że niby wszystko tam czyści, nowe naczynia, ale też filtr i w ogóle. Tutaj nasz ulubiony chleb firmowy. On jest z Dino. Bardzo, bardzo mało ma kaloryczność. Tu wzięłam, słuchajcie, chłopakom taki makaron. My też go będziemy jeść, ale jestem mega ciekawa. Ogóreczki kiszone, bo wiecie co, słuchajcie, jak ja praktycznie całkowicie odstawiłam cukier, to bardzo mało rzeczy mi smakuje z cukrem. Gdzieś tam słodkie, ok, do kawki zjem kawałek czy dwa, ale zaczęłam po prostu tak mega wyczuwać cukier w ogórkach z Biedronki, tych co Wam polecam, że szukam zamiennika. I zaczęłam brać te tutaj z ryneczka z Lidla. W Dino też są w słoikach, ale na co mi tyle słoików? <laughs> Tak naprawdę, bo już sobie zrobiłam naprawdę kolekcję fajną. Także mówię nie. I kupiłam te, bo one są bez cukru w składzie. Ale w Biedronce dzisiaj też sobie przypatrzyłam, że takie ogórki też są właśnie w folii, tańsze. I one też są bez cukru w składzie. Także będę testować na drugi raz te z Biedronki. Tu za pół ceny jeszcze w Lidlu krakowska, także fajnie. Lubimy krakowską, taką sobie nawet pochrupać. Tutaj przyprawy. Liść lubczyku, liść lubczyku, bo liść lubczyku najlepszy. <laughs> Słuchajcie, co tutaj jeszcze mam? Natka pietruszki, kurkuma, kurkuma musi być. Ja sobie zawsze tak robię zapas, bądź zamawiam na Allegro. Teraz będę musiała zrobić zamówienie na Allegro przypraw. Przyprawa do ziemniaków. Jeszcze czekam, aż mi się cała reszta pokończy i zioła prowansalskie, no. I pomidorek jeden, bo warzywa kupuję praktycznie na bieżąco. No a tutaj taki ser, ja wiem, że to jest foible, ale chłopaki lubią do tostów. Także dobra, zakupów na tyle. Chyba jakieś wzięłam nowe ciastka w Lidlu, ale wiecie co?
No, urwijcie mi głowę, nie mam pojęcia, gdzie położyłam. Trudno. Także co? Ja się z Wami na dzisiaj żegnam. Subskrybujcie nasz kanał, bądźcie z nami na bieżąco i oczywiście do zobaczenia następnym razem. I pochwalcie się Waszymi zakupami oraz upolowanymi metkami za pół ceny. Jestem mega ciekawa. Także pa!